Witajcie, jestem Mikołaj i mam dla was dobrą nowinę. Tym razem tą oryginalną, tą, od której podebrałem nazwę. Przedstawię ją w takiej formie, która nazywa się kerygmat.
A co to jest kerygmat?
Greckie kerygma znaczy ogłaszać. Chodzi tu o głoszenie właśnie dobrej nowiny o zbawieniu. Kerygmat to takie chrześcijaństwo w pigułce, w 4 albo 6 punktach. Ja wam przedstawię ten lepszy, w 6 punktach. Kerygmat jest wspólny dla wszystkich chrześcijan, więc nieważne, czy jesteś katolikiem, czy protestantem, możesz się teraz odprężyć i delektować Ewangelią. Ha. <laughs> W lepszym zrozumieniu i zapamiętaniu kerygmatu pomoże nam ten schemat. Bo czym w ogóle jest chrześcijaństwo? Ktoś powie religią, wyznaniem i zgadza się. Ale my, chrześcijanie, lubimy mówić, że chrześcijaństwo to relacja z Chrystusem, z Bogiem. Bóg coś zrobił, my na to odpowiadamy, potem Bóg odpowiada, znowu my i tak dalej. Taka właśnie relacja, dialog. 3 punkty u góry to akcje Boga, punkty na dole to reakcje człowieka. Punkt pierwszy, Bóg jest miłością. Co jest dowodem na tę miłość? No rozejrzyj się. Wszystko. Świat jest przepiękny. Wow! Jeśli nie jesteście tego świadomi, to obejrzyjcie jakiś dobry film, na przykład Bóg Cudów. Bardzo polecam. Jest na YouTube, ale w słabej jakości, dlatego polecam kupić. To nie reklama, nie mam z tego nic. Ale teraz zobaczcie chociaż minutę.
Bóg cudów.
Ja. <laughs> No dobra, ale skoro Bóg nas kocha, to dlaczego czasem czujemy się źle? A niektórzy nawet często. <laughs> To dlatego, że my tej miłości Bożej nie odwzajemniliśmy, ale złamaliśmy przykazania, które Bóg nam dał. I to jest właśnie punkt drugi. Grzech człowieka. To bardzo smutne i czasem naprawdę przeżywam to na modlitwie, że Bóg tyle dla mnie zrobił, a ja go zdradziłem. Bóg często porównuje swoją miłość do człowieka z miłością chłopaka do dziewczyny. Przykładem tego jest cała księga Pieśni nad Pieśniami, której proszę nie czytać, jeśli nie macie 18 lat. To niesamowite, że Bóg porównuje swoją miłość do takiej, ale z drugiej strony straszne, bo wtedy naszą zdradę porównuje do zdrady w takim właśnie związku. A każdy, kto to przeżył, Wie, jak okropny to ból. Swoją pierwszą miłość, czyli Izrael, Bóg nazywał nawet prostytutką. Właśnie dlatego, że go zdradzał. Bóg jest oczywiście nieskończenie miłosierny, ale gdyby nie wymagał zapłaty za tą zdradę, to nie byłby już nieskończenie sprawiedliwy. A taki też jest. Jeśli zapytamy Biblii, co jest zapłatą za grzech, to Biblia odpowie nam w liście do Rzymian. Zapłatę bowiem za grzech stanowi śmierć. Więc ja, ponieważ zgrzeszyłem, czyli świadomie złamałem przykazanie Boże, zasługuję na śmierć. Ale tu znowu pojawia się Bóg ze swoją miłością i mówi nam: wiesz, żeby było sprawiedliwie, to trzeba zapłacić za ten grzech. Ale wiesz co, ponieważ ja cię tak bardzo kocham, to zrobimy tak, że ja za niego zapłacę. Uff. I to jest właśnie punkt trzeci, czyli Jezus. A imię Jezus, przypominam, oznacza Bóg zbawia. Bóg Ojciec przed wiekami zrodził Syna Bożego, który przyjął ciało z Maryi Panny i tak Jezus znalazł się na ziemi. Przyszedł po to, żeby umrzeć na krzyżu, czyli ponieść śmierć, którą my mieliśmy ponieść. Ale właściwie jaką śmierć mieliśmy ponieść? Czy tylko fizyczną? Nie. Przede wszystkim śmierć duchową, czyli odłączenie od Boga. Te obie śmierci Jezus musiał przeżyć za nas. Śmierć fizyczną, kiedy wyzionął ducha na krzyżu, i śmierć duchową w momencie, kiedy mówił: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Jezus w tej krótkiej chwili doświadczył odłączenia od Boga i to właśnie w pewnym sensie jest śmiercią duchową. Idźmy dalej. Jeśli ktoś powie wam, że ma dla was prezent, to co musicie zrobić, żeby z niego skorzystać? Najpierw musicie go po prostu odebrać, czyli wziąć w swoje ręce, odpakować, jeśli jest zapakowany, obejrzeć i wtedy ewentualnie używać. I wypadałoby jeszcze podziękować temu, który dał wam ten prezent, nie? Podobna sytuacja ma miejsce tutaj, w odkupieniu nas przez Chrystusa. Bo zbawienie to jest właśnie prezent od Boga. Nie jest to zapłata za dobre uczynki, żeby się nikt nie przechwalał, że sobie zasłużył. Zbawienie jest z łaski, za darmochę. I Bóg wymaga tylko, żebyśmy uwierzyli w to, że Jezus jest naszym Zbawicielem. Doznając usprawiedliwienia wypływającego z wiary, cieszymy się pokojem, który otrzymaliśmy od Boga przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzięki Niemu i poprzez wiarę mamy dostęp do daru, który jest naszym udziałem i chlubimy się, będąc pełni nadziei oglądania chwały Bożej. I to jest właśnie punkt czwarty, czyli wiara człowieka. Jednak czy możemy uwierzyć w to, że Jezus umarł za nasze grzechy i dalej grzeszyć beztrosko? Oczywiście, że nie. Z tą łaską trzeba współpracować, tą łaskę trzeba ciągle przyjmować. Nie można jej odrzucić i jakby nadal się nią cieszyć, nie? To chyba oczywiste. Nie można przestać się spotykać z narzeczonym i nadal cieszyć się pierścionkiem zaręczynowym. <laughs> <laughs> Dlatego oprócz wiary potrzebne jest też nawrócenie, odwrócenie się od swoich grzechów. To bardzo ważne, bo według listu świętego Jana ten, który trwa w grzechu, jest dzieckiem diabła. A więc to jest pełen punkt czwarty. Wiara i nawrócenie. A kiedy już przyjęliśmy Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela i nawróciliśmy się od swoich grzechów do wypełniania Jego słów, to On, tak samo jak swoim apostołom po swojej śmierci i zmartwychwstaniu, daje nam Ducha Świętego. I to jest punkt piąty na naszym schemacie. Duch Święty opisywany hebrajskim słowem ruach, które oznacza tchnienie. Duch Święty jest zatem Bożym tchnieniem, osobą, która zajęła miejsce Jezusa Chrystusa na ziemi. Sprawdźcie dokładnie, co mówił Jezus o Duchu Świętym. To niesamowite. Lepiej dla was, że ja odchodzę, bo jeśli bym nie odszedł, obrońca nie przyszedłby do was. Jeśli zaś odejdę, poślę go do was. Wiecie, często zastanawiamy się, jak byśmy się zachowywali, gdyby Jezus chodził tu między nami, nie? Albo gdybyśmy żyli w czasach, kiedy Jezus przechadzał się po Galilei i Judei, parę tysięcy kilometrów stąd. Ale z tego wersetu wynika, że kiedy Jezus odszedł, to wysłał Ducha Świętego jakby w swoje miejsce. To znaczy, że Duch Święty jest teraz obecny w podobny sposób jak Jezus, kiedy 2000 lat temu chodził po ziemi. Wow! <laughs> Oczywiście w pewnym sensie Jezus nadal z nami jest, co powiedział na końcu Ewangelii Mateusza. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do końca świata. Jest z nami w Eucharystii, w innych sakramentach, tam gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w Jego imię i tak dalej. Ale w pewnym sensie odszedł. W pewnym sensie odszedł i w tym samym sensie zastąpił go Duch Święty. Chciałbym w pełni zrozumieć ten sens, ale raczej nie da się tego zrobić. <laughs> Na razie, na razie. Zwłaszcza, że Duch Święty jest jak wiatr. Tylko szum jego słyszysz. Ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. A jaki będzie punkt szósty? Co daje chrześcijanom Duch Święty? Przypomnijmy sobie, co mówi kapłan na początku każdej mszy świętej. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym. Niech będą z wami wszystkimi. Dar jedności w Duchu Świętym. To On właśnie sprawia, że jesteśmy jedno, że jesteśmy wspólnotą. I to jest właśnie punkt szósty. Wspólnota. Jeśli nie interesuje Cię, co mówi katolicki kapłan, to przypomnę też, <laughs> co mówi apostoł Paweł w liście do Koryntian. My wszyscy tworzymy jedno ciało, ponieważ zostaliśmy ochrzczeni w jednym duchu. Zarówno Żydzi, jak i Grecy, niewolnicy, jak i wolni.
Wszyscy zostaliśmy też napojeni jednym duchem. Wcześniej mówi też, istnieją rozmaite dary Boże, lecz Duch jest ten sam. Zatem Duch Święty gromadzi nas w jedno. Tak powstała wspólnota Kościoła katolickiego, ale tak też odbywają się spotkania ekumeniczne, czyli łączące chrześcijan z różnych kościołów, katolików z protestantami, nie? Duch Święty gromadzi nas nie tylko w taką jedną wielką wspólnotę Kościoła, ale gromadzi nas też w takie małe wspólnoty, które działają gdzieś tam w parafiach i są bardzo ważne. Dlaczego? Ponieważ liczeni w tysiącach jesteśmy właściwie taką wielką masą. Możemy ewentualnie na mszy z papieżem śpiewać razem pieśni. Albo krzyczeć zostań z nami. <laughs> To jest wykonalne, to jest do zrobienia. Ale trudno jest w takim tłumie podzielić się z innymi swoim doświadczeniem Boga. Porozmawiać o Słowie Bożym, pogadać o tym, jak powinniśmy je wypełniać w codziennym życiu. Nie można też nawiązać ze wszystkimi jakiejś relacji, poznać wszystkich, poczuć tej rodzinnej atmosfery. To wszystko da się zrobić w grupach takich do 50 osób, tak. I to dlatego Jezus na czas rozmnożenia chleba kazał ludziom usiąść w grupach mniej więcej po 50 osób. Posłuchajcie. A samych mężczyzn było tam około 5000. I rzekł do uczniów, każcie im usiąść grupami, mniej więcej po 50. <laughs> Niesamowite. To właśnie były pierwsze małe wspólnoty chrześcijańskie. To były właśnie pierwsze spotkania w grupach, które możecie spotkać w ruchu Światło Życie czy w Odnowie w Duchu Świętym. A więc podsumowując, Bóg stworzył nas i cały świat dla nas i nawet anioły dla nas i to wszystko z miłości. My zgrzeszyliśmy, więc pozbawieni jesteśmy chwały Bożej i zasługujemy na śmierć. Ale tą śmierć, poniósł za nas Chrystus i nam zostaje tylko w to uwierzyć i się nawrócić. A wtedy Chrystus da nam Ducha Świętego, żeby nas zjednoczyć z Kościołem. Przy okazji, jeśli jesteś z mojej diecezji, czyli diecezji pelplińskiej, to być może warto sprawdzić oazę modlitwy w Pelplinie. Pojawiam się tam czasem i są tam fajne dziewczyny i fajne chłopaki. Coś muszę więcej mówić? <laughs> Przy okazji, pozdrawiam Cię, Zuziu. Wszystkiego dobrego. Naprawdę warto znaleźć sobie taką wspólnotę. Powiedziałbym nawet, że to konieczność. Tak więc, przyjaciele, to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za wspaniały odzew na mój ostatni film Sukces według Biblii. Bardzo dziękuję tym, którzy zapisali się na listę odnośnie tego tematu. 1000 osób w 2 tygodnie. Wow. Bardzo dziękuję za pomoc finansową z miejscowości Warszawa, Łuków, Rzezawa, Zawady, Przasnysz, Czarna koło Łańcuta, Bydgoszcz i Milton Keynes, UK. Well, that's pretty nice if you ask me. <laughs> Tak więc zachęcam, żeby nauczyć się tych 6 punktów na pamięć. Naprawdę. I w tym porządku opowiadać dobrą nowinę tym, którzy oczywiście chcą słuchać, nie? Albo możecie pokazać im ten filmik, ale to już, to już nie wiem, jak uważacie, to już <laughs> jak chcecie, przecież nie wiem. Już.
Szalom. Kerygmat jest wspólny dla wszystkich chrześcijan, więc nieważne, czy jesteś katolikiem, czy protestantem, możesz się teraz walnąłem w stół. Bóg Ojciec przed wiekami zrodził Syna Bożego, który przyjął ciało z Maryi, tak, Panny, tak. <laughs> Jeśli ktoś powie wam, że ma dla was prezent, to co musicie zrobić, żeby z tego prezentu... O matko, to już za blisko. <laughs> Naprawdę warto znaleźć sobie taką wspólnotę. Powiedziałbym nawet, że to konieczność. Jestem głodny. <laughs>